W styczniu 1969 roku w Waszyngtonie zmarł człowiek, o którym prasa różnych krajów pisała z nienawiścią i zachwytem. Jeśli przez nieporozumienie trafi do raju, to również tam będzie organizował spiski i zacznie rozstrzeliwanie aniołów. Człowiek ten nazywał się Alan Welsh Dulles. 8 lat przed śmiercią został zwolniony ze stanowiska szefa CIA. Po śmierci pacjenta szpitala psychiatrycznego Nowosybirska. Rankiem 1969 roku zapisano tylko jedną notkę w książce dyżurnego. Wszystkie dokumenty tajemniczego chorego chronione w sejfie u ordynatora wkrótce bardzo szybko zabrali ze sobą oficerowie oddziału specjalnego struktur KGB. Słynny mistrz tajnych operacji z USA i nieznany żołnierz z ZSRR ledwo podejrzewali o istnieniu siebie nawzajem. Ale w zakulisowej walce supermocarstw ci ludzie na zawsze pozostaną obok siebie. Inspirator i ofiara. Jeden z najbardziej tajnych projektów wojskowo-politycznych połowy XX wieku. Właśnie wtedy supermocarstwa próbowały stworzyć broń psychotroniczną, niszczącą psychikę człowieka za pomocą infradźwięków. Tajne projekty. Niewidzialna bomba. Niszczenie przeciwnika, nie walcząc z nim otwarcie, to marzenie strategów wojskowych od zarania dziejów. Obok tego plany władców o absolutnej władzy nad poddanymi, manipulacja świadomością, nakierowany wpływ na najważniejsze organy. Na tym w różnych czasach i u różnych narodów zabijali kapitał wszelkiego rodzaju awanturnicy. Nic zatem dziwnego, że na początku XX wieku temat broni mózgowej bądź psychotronicznej na trwałe zakorzenił się w fantastyce naukowej. W 1929 roku w ZSRR wyszła powieść Aleksandra Bieliajewa Władca Świata. W niej progresywni radzieccy naukowcy pokonywali tych reakcyjnych zagranicznych. Główna intryga rozgrywała się wokół pewnego urządzenia potrafiącego wydzielać przekazy, nakazy myślowe. Zresztą za zwrotami w akcji i przygodach głównego bohatera inżyniera Kaczyńskiego czytelnicy bez problemu rozpoznali historię badań radzieckiego uczonego Bernarda Karzyńskiego. Chociaż w rzeczywistości wszystko wyglądało o wiele bardziej strasznie. Bernard Karzyński, fizjolog, psychiatra, wynalazca. Ulubiona idea. Możliwość emocjonalnego kontrolowania tłumu. Autor książki Przekaz myśli, zabronionej w latach 30. XX wieku.
Radio mózgowe. Jeszcze w 1923 roku Bernard Karzyński zaproponował coś niesłychanego. Schemat urządzenia potrafiącego odtworzyć impulsy mózgowe człowieka, przemieniać je w sygnały dźwiękowe i przekazywać je na znaczne odległości.
В свое время он высказал гипотезу о том, что человеческий мозг способен излучать радиоволны. Он даже нашел в мозгу определенные элементы, которые имели нечто схожее по внешнему виду с деталями радиоэлектронной аппаратуры того времени. Там были, значит, конденсаторы, катушки, сетки радиоламп и прочие антенны, рамочные антенны. И он на основании этого сделал вывод, что человеческий мозг способен излучать радиоволны, и эти волны могут восприниматься другим мозгом.
Karzyński, jak wielu jego kolegów w tamtym czasie, uważał, że jest humanistą i oczywiście marzył o udoskonaleniu rasy ludzkiej. Wynalazca nazwał swoje dziecko radiem mózgowym i opublikował wyniki w prasie naukowej. Artykuły wywołały prawdziwą sensację. Od razu kilka zagranicznych uniwersytetów zaprosiło uczonego, aby wystąpił z wykładami. Podróż po Europie i Ameryce trwała około roku. Uwaga audytorium zainspirowała Karzyńskiego do przejścia z teorii do eksperymentów. Planował nawet przeprowadzić pokazowe doświadczenia. W tym czasie przebywał w Kanadzie, ale towarzyszący mu pracownik z Łubianki dał mu do zrozumienia, że trzeba wracać, ojczyzna czeka. Wpis z protokołu posiedzenia Prezydium Akademii Nauk RSFSR. Po pierwsze, uznać badania Karzyńskiego w sferze radia mózgowego jako perspektywiczne. Po drugie, pozwolić Karzyńskiemu na praktyczne eksperymenty w tematyce radiomózgowe. Po trzecie, informować o rezultatach pracy Ludowy Komisariat Obrony i OGPU Państwowy Zarząd Polityczny. Moskwa, 17 marca 1924 roku. Właśnie wtedy w ZSRR tak naprawdę zrobiono pierwszy krok na świecie w stworzeniu broni działającej na odległość i działającej destrukcyjnie na organizm ludzki. Siłą uderzeniową agregatu psychotronicznego stały się fale niskiej częstotliwości. Pierwsze doświadczenia postanowiono przeprowadzić na zwierzętach. Karzyński przyjaźnił się ze sławnym treserem Władimirem Durowym. Właśnie jego podopieczni zostali uczestnikami pierwszych prób radia mózgowego.
Он произвел как-то раз в присутствии комиссии, а Кажинский был секретарем этой комиссии, такой опыт. Значит, заранее выбрали задание для собаки.
Собаке дали такое задание, которое она никогда не выполняла. Нужно было зайти в соседнюю комнату, подойти к столику и выбрать на этом столике совершенно определенную телефонную книгу. Собака с этой задачей справилась.
Władimir Durow, twórca rosyjskiej zoopsychologii, założyciel szkoły naukowej łagodnego tresowania, uczestnik pierwszych ojczystych doświadczeń w telepatii. Co prawda bardzo szybko Durow zaczął nalegać na przerwanie eksperymentów. Po seansie radia mózgowego czworonodzy artyści po prostu odmawiali posłuszeństwa komendom tresujących. Zaniepokojony Durow uprzedził Karzyńskiego o niebezpieczeństwie jego metody. Ale uczony już nie był jedynym właścicielem swojego wynalazku. Fragment osobistej korespondencji Durowa i Karzyńskiego. Szanowny Bernardzie Bernardowiczu, wydaje mi się, że pański wynalazek wykracza poza granice racjonalności i zrozumienia. Poważnie obawiam się o pana i pańską przyszłość. Moskwa, 23 sierpnia 1928 roku. Oczywiście wynalazkiem Karzyńskiego zainteresowały się służby specjalne. Jesienią 1928 roku został wezwany do GPU. Tam zadali mu pytanie wprost, czy można za pomocą radia mózgowego wszczepić człowiekowi potrzebne myśli. Profesor nie poprawił udzielić odpowiedzi na to pytanie. Ale po rozmowie na Łubiance nikt więcej Karzyńskiego nie widział.
В 30-е годы велись эксперименты по созданию вот такого, ну если не оружия, то средства внушения, которое позволило бы повысить производительность труда людей и сплотить их на единое дело. Примерно вот так как-то формулировалась задача.
Инфразвук на всех действует, ничего с этим не сделаешь, это чистая физика. Это просто некие внутренние органы входят в резонанс. И как ни крути, если у человека этих внутренних органов нет, тогда они, может, и не войдут в резонанс за отсутствием. А если есть, то войдут, и это будет действовать.
Rozwojem radia mózgowego zajęli się inni, mniej wrażliwi ludzie i nawet przeprowadzili kilka potwornych eksperymentów. Ich ofiarami stały się tysiące więźniów, których promieniowanie niskofalowe przekształciło w posłusznych zombie. Jednak do produkcji na masową skalę nie doszło. Było za drogo. Oprócz tego w połowie lat 30. stało się jasne, że aparat represji można bez problemów kontrolować bez pomocy radia mózgowego. Wynalazek utajniono i ukryto w Specheranie, oddział biblioteki ZSRR, do którego dostęp mieli nieliczni. Jak to się mówi, aż do lepszych czasów i te lepsze czasy nastały.
Nieśmiertelna broń. Zwiększaniu śmiercionośnych arsenałów atomowych po II wojnie światowej stało się. Specjaliści tajnych instytutów nie spoczywali na laurach. Hobby. Nie pozostawali w tyle za nimi również planiści wojskowi tworzący plany zniszczenia potencjalnego wroga. Ze zmiennym szczęściem prowadzono walki na froncie ideologicznym. Bomba propagandowa to też silna broń, ale tajne służby w Moskwie i Waszyngtonie chciały absolutnej kontroli nad ludzką świadomością i możliwością kierowania dowolnym człowiekiem jak posłuszną marionetką, niezależnie od jego woli i pragnienia. Koncepcja została sformułowana. Naukowcy dostali zlecenie na jej techniczną realizację. Pewnie to zadanie powinno było ich interesować swoją złożonością.
При тех технических средствах, которые существовали вот в середине 20 века, это хотя и сложно, но сделать было можно. И я думаю, что человек настолько умен, что может сделать много гадостей, если очень сильно постарается. Я думаю, что технически это сделать было можно. Можно было создать некие источники инфразвука, которые бы действовали на всех окружающих.
Na Łubiance i w Langley patrzono na broń psychotroniczną jak na nowego asa w globalnej grze politycznej. Później dziennikarze wymyślą dla tego projektu ogólną nazwę – Nieśmiertelna broń. Okropne, nieprawdaż? A na razie, pamiętając o tym, że wszystko nowe jest dobrze zapomnianym starym, Amerykanie zaczęli przeczesywanie archiwów. Udało się odnaleźć dowody o sekretnych eksperymentach NKWD i Gestapo. Na więźniach za pomocą infradźwięków, fragmenty sprawozdań medycznych i dokumentacji technicznej. Grupą amerykańskich badaczy kierował profesor psychiatrii Erwin Cameron. Erwin Cameron, szef Centrum Badań Psychiatrycznych CIA, twórca programu psychotronicznego Czysty Mózg. Alpinista, amator, zginął podczas ekspedycji w niewyjaśnionych okolicznościach. Broń psychotroniczna była dla profesora Camerona celem i sensem całego jego życia. Młodzieniec z ubogiej kanadyjskiej rodziny w latach 20., słuchacz wykładów rosyjskiego uczonego Karzyńskiego. Strasznie marzył o stworzeniu agregatu, który przyniesie mu sławę i wiele pieniędzy. Mało znany psychiatra Cameron wybił się do góry pod koniec lat 40. Po zaprzyjaźnieniu się z przyszłym szefem CIA Allenem Dullesem. Spotkali się na procesie w Norymberdze w 1945 roku. Cameron był członkiem brygady sprawdzającej poczytalność liderów nazistowskich. Rycerz płaszcza i kindżału Dulles szczerze interesował się gestapowskimi metodami oddziaływania psychicznego na wrogów Rzeszy. Allen Welsh Dulles, amerykański prawnik i działacz polityczny. W czasie II wojny światowej rezydent sił specjalnych w Europie. Jeden z ideologów zimnej wojny.
Widocznie ubogi uczony z Kanady i multimilioner z Nowego Jorku odnaleźli siebie we właściwym miejscu. Dulles marzył o urządzeniu, które mogłoby wpływać na ludzką psychikę. Totalna kontrola nad myśleniem, możliwość oddziaływania na stan fizyczny i kontrolowanie działania przeciwnika. I to wszystko na odległość za pomocą promieniowania o niskiej częstotliwości i praktycznie niezauważalnie. Taka rzecz mogła okazać się silniejsza od bomby atomowej. Cameron pracował nad stworzeniem urządzenia psychotronicznego przez 5 lat. Od początku lat 50., kiedy to Dulles został mianowany szefem CIA. Jednym z pierwszych rozporządzeń gospodarza Langley było rozporządzenie o stworzeniu i finansowaniu tajnego laboratorium dla doświadczeń nad wynalazkiem doktora Camerona. Projekt nosił nazwę Czysty Mózg.
К психотронному оружию я бы, например, сказал так: нужно отнестись с большим вниманием и глубоко философски. Трудно сказать. Если оружие, то всегда возникает вопрос, против кого. Как говорил О. Генри, самая неприятная вещь – это дырочка на кончике дула чужого пистолета. А если моего, то это прекрасная вещь.
Milczenie żołnierzy. Analogicznemu programowi w ZSRR nadano nie mniej ciekawą nazwę – Radiosen. Radzieckie urządzenie psychotroniczne było tworzone na podstawie radia mózgowego Karzyńskiego. Przydały się plany ze Spechranu. Oprócz tego radzieckiemu wywiadowi udało się zwerbować pracownika laboratorium Camerona. Wielbicielowi Blackjacka zaproponowano spłacenie wielkiego długu karcianego. Co prawda nowy agent miał dość ograniczony dostęp do tajnych informacji, tym niemniej po przeanalizowaniu danych w ZSRR zrozumiano, że Amerykanie też pracują nad bronią psychotroniczną. Wiadomość z Waszyngtonu zmusiła Moskwę do przyspieszenia własnego projektu, który teraz nie wydawał się być fantastyką naukową. Przypomniano sobie o początku operacji berlińskiej 1945 roku. Co prawda wtedy broni psychotronicznej jeszcze nie było, ale 30-minutowe wycie syreny i najjaskrawsze światła 1500 reflektorów ogłuszyły i oślepiły tysiące żołnierzy Wehrmachtu. Doświadczenie zdecydowano udoskonalić i w razie potrzeby powtórzyć.
И вот это вот самое, вот этот вот яркий, слепящий, мертвенный такой белесый голубоватый свет, он воздействовал, конечно, на нервную систему очень сильно, потому что вот эти самые немцы уже и так деморализованные, они сидели, ожидали штурма, и вдруг какое-то страшное оружие.
Oczywiście nasi wtedy również ucierpieli, ale kto liczył takie straty? W rezultacie pracę nad aparaturą Radiosen przekazano połączonym pododdziałom KGB i Ministerstwa Zdrowia. Rozporządzenie Ministerstwa Zdrowia ZSRR. Odesłać do dyspozycji KGB grupę wiodących pracowników Instytutu Psychiatrii Sądowej z pozostawieniem średniej wypłaty i premii za nadzwyczajny reżim pracy.
Moskwa, 25 czerwca 1954 rok. Laboratorium nadano kodową nazwę Pion. Psychiatryczne badania nadzwyczajnego przeznaczenia. Jak często zdarzą się w drużynach pracownicy pionu. Rozdzielili się na dwie grupy: planiści i pionierzy. Pierwsi planiści proponowali zwartą, ale nadzwyczaj mocną antenę o niskiej częstotliwości.
Элементарно простой пример. Встаньте рядом с взлетающим вертолетом и оцените собственные ощущения. Громко, противно и давит на мозги основательно.
Wysłane przez piekielną maszynę sygnały były poza granicą ludzkiego postrzegania i działały na psychikę w bardzo szerokim spektrum. Od głębokiego snu do nieuleczalnych mentalnych patologii. Drudzy pionierzy nalegali na rozpylenie w rejonie działań wojskowych halucynogenów i rozpowszechnienie psychotropowych preparatów przez systemy komunikacji na tyłach. Zrobienie z tym porządku zlecili profesorowi Połockiemu, wcześniej jednemu z pracowników Karzyńskiego. Represjonowanego naukowca wypuszczono z łagru specjalnie do pracy nad radiosnem. Borys Połocki, radziecki fizjolog i psychiatra. Autor prac naukowych na temat medycyny sądowej. Praktykował jako neurochirurg. W rezultacie tego ostatnie słowo mieli zwolennicy emitera o niskich częstotliwościach. Instalacja przedstawiała sobą zmodernizowaną wersję radia mózgowego. Z wyglądu nadajnik z anteną. Według wszelkich danych sprawność urządzenia wynosiła prawie 100%.
Чем ниже частота, чем, значит, больше длина волны, тем быстрее расплывается вот этот самый луч. То есть, значит, вот это излучение, какой бы он ни был направлен, все равно он через несколько там десятков метров, это излучение разойдется очень широко, естественно, потеряет эту самую энергию. Значит, его излучение должно быть колоссальным.
W czasie doświadczeń na poligonie pod Nowosybirskiem kompania licząca 145 żołnierzy natychmiast zasnęła jak kamień. Po przebudzeniu żołnierze byli prawie rok pod obserwacją, ale początkowo nie zaobserwowano u nich żadnych efektów ubocznych. Wtedy jeszcze nikt nie wiedział, że najstraszniejsze dopiero zacznie się później. Tymczasem w USA możliwości oddziaływania psychotronicznego przetestowano na bezdomnych i alkoholikach. Potem eksperyment postanowiono utrudnić. W związku z tym, że CIA nie skąpiło pieniędzy na projekt, zaproszono ochotników, grupę mieszkańców Teksasu. Dla nowych eksperymentów byli potrzebni całkowicie zdrowi ludzie. Doświadczenie zakończyło się potwornymi rezultatami. 12 młodych ludzi trafiło do kliniki psychiatrycznej już tydzień po doświadczeniach, a jeszcze tydzień później 8 ludzi zmarło.
Informacja o tragedii przedostała się do prasy. Przypadkowo wyjaśniło się, że jeden ze zmarłych był dalekim krewnym prezydenta Eisenhowera. Zaczęło się śledztwo nad incydentem, którego władze stanu Teksas pospiesznie ogłosiły nieszczęśliwym wypadkiem. Bliscy zmarłych młodych ludzi zgłosili sprawę do sądu. Rozpoczął się szum w gazetach. Sprawa trafiła do specjalnej komisji senackiej. Nie udało się jednak wszystkiego wyciszyć. Gospodarz Białego Domu i tak miał wystarczająco politycznych problemów. Czekała go trudna rozmowa. Z inicjatywy USA do NATO weszło RFN, a ZSRR zaczął tworzyć Układ Warszawski. Ale najważniejsze, projekt psychotroniczny okazał się bardzo drogi, a to groziło zerwaniem przedwyborczych obietnic. Ograniczenie budżetu wojskowego i zmniejszenie podatków. Projekt Czysty Mózg został zamknięty, a w ZSRR zaczęli umierać całkowicie młodzi ludzie, dawni uczestnicy eksperymentu radiosnu.
Существуют какие-то частоты порядка 8-12 Гц, при которых наступает резонанс между желудочками сердца и внешней возбуждающей силой, и наступает паралич.
Karne komisariaty wojskowe na miejscach meldowały o nadzwyczajnych wydarzeniach na rozkaz i w Ministerstwie Obrony nagromadziło się kilkadziesiąt raportów napisanych prawie identycznie. Nieoczekiwana śmierć oficerów rezerwy w różnych regionach kraju. Najdziwniejsze było to, że wszyscy oni wcześniej służyli w tej samej jednostce pod Nowosybirskiem. Dokumenty szczegółowo przebadano w GRU. Wyjaśniło się, że Ministerstwo Obrony nie prowadziło takich eksperymentów. Pozostała tylko jedna wersja KGB. Okazało się, że komitetczycy eksperymentowali na żołnierzach Ministerstwa Obrony, nie powiadamiając o tym dowództwa. W rękach GRU pojawił się silny argument konkurencyjnej walce z Łubianką. Odpowiedni raport dotarł na samą górę do Prezydium Komitetu Centralnego KPZR. Zastępca naczelnika GRU, generał pułkownik Artiomienko do sekretarza CK KPZR Ustinowa. Proszę o pozwolenie na przeprowadzenie śledztwa w sprawie prób nad nowym rodzajem broni przeprowadzonych przez KGB ZSRR w Sybirskim Okręgu Wojskowym. Moskwa, 12 luty 1956 rok. Polityczna hipnoza. Prawdopodobnie raport wojskowego wywiadu ze skargą na KGB długo by czekał na rozpatrzenie. Tandem szefa KGB, generała Sierowa i ministra obrony marszałka Grigorija Żukowa był znany jeszcze z czasów wojny i stawanie na drodze takim osobom było śmiertelnie niebezpieczne. Nawiasem mówiąc, szefa GRU generała Szalina rzeczywiście zwolniono ze stanowiska bez podania przyczyny. Ale tu jak grom z jasnego nieba wybuchł wielki skandal polityczny. W sierpniu 1957 roku Żukow wydał tajny rozkaz stworzenia w wojsku 7 szkół dywersyjnych. Kierownictwo CK KPZR inicjatywy nie zaaprobowało. Chruszczow poszedł jeszcze dalej, obwiniając Żukowa o próbę przewrotu wojskowego i już w październiku niegdyś wszechmocnego dowódcę usunięto ze wszystkich stanowisk państwowych. Ministerstwo Obrony przejął marszałek Malinowski, a GRU znów przejął generał Szalin. Doniesiono Chruszczowowi o tragicznych w skutkach próbach z tajemniczą bronią nad Nowosybirskiem. Oczywiście nie zapominając przy tym zwrócić szczególną uwagę pierwszego sekretarza na samowolkę generała Sierowa. Iwan Sierow, radziecki działacz polityczny, bohater ZSRR, pierwszy przewodniczący KGB. Nikita Siergiejewicz znalazł silny argument, by wreszcie pozbyć się szefa KGB. Chruszczow zawsze obawiał się ludzi z Łubianki. Sierowa natychmiast zwolniono i nigdy więcej nie pojawił się on na arenie politycznej. Tajne wojskowo-techniczne projekty, które generał chciał wprowadzić w życie, zostały przerwane. Całą dokumentację dotyczącą radiosnu przekazano pod koniec 1957 roku do GRU. Od tej pory wszystko, co dotyczyło broni psychotronicznej, było pilnie strzeżoną tajemnicą. Dziś ciężko stwierdzić, co w tej historii jest prawdą, a co domysłami. Ostatni z uczestników, a dokładniej ofiara doświadczeń, zmarła w Nowosybirsku. Na swoje nieszczęście postanowił napisać do Gazety Okręgu Wojskowego o tych wydarzeniach. Zdrowego człowieka po prostu zamknięto w psychiatryku. Tajność eksperymentu zabezpieczono bezwzględnie i stanowczo. Oczywiście zrobiono wszystko, by rozmowy o broni psychotronicznej rozumiano jako patologię psychiczną. Załączony nakaz MWD ZSRR i Ministerstwa Zdrowia ZSRR. Osoby posądzone o rozmowy na temat broni mózgowej psychotronicznej podlegają izolacji w specjalnych miejscach z późniejszym przymusowym leczeniem. Moskwa, 8 lipca 1959 roku.
Поскольку мы с вами можем вот сейчас разговаривать и ставить вопрос о том, что есть психотронное оружие или нет, это косвенно говорит, даже не косвенно, а прямо говорит о том, что либо его нет, либо оно сейчас не применяется. Ибо в противном случае мы были бы счастливы, построены в какие-то колонны и куда-то шли в блестящее будущее. А вопрос о психотронном оружии у нас бы просто не возник.
I w tej sytuacji przestaje dziwić fakt, że tajemnicze urządzenia działające na ludzką psychikę znowu przyszły na karty powieści fantastycznych. Plus pełna wersja powieści braci Strugackich Obitajemy Ostrów, opublikowana na Zachodzie jeszcze w 1967 roku, w Rosji pojawiła się dopiero na początku lat 90.
Jak wiemy, bohaterowie książki to mieszkańcy zniszczonego kraju, ofiary destrukcyjnego oddziaływania kompleksu dziwnych wież.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.